W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, ostatnio bywa mi tak ciężko. Wciąż przede mną jest tyle problemów do rozwiązania. Nie poddaję się jednak, bo wiem, że Ty jesteś blisko mnie. Podpowiadasz mi, że powinnam być dzielna, dać sobie radę. Dziękuję Ci za siłę i nadzieję, którą mnie obdarzasz. Nie wiem, co zrobiłabym bez Ciebie. Ojcze, zwalczę wszystkie problemy razem z Tobą. Wierzę, że nie pozwolisz, by coś naprawdę mi zagroziło. Wiem, że w Twoich dłoniach jestem bezpieczna. Zawierzam Ci całą moją przyszłość, wszystkie dni, które jeszcze przede mną, wszystkie życiowe niewiadome. Nie ma we mnie lęku, bo Ty znasz odpowiedzi na moje pytania. Poprowadzisz mnie tam, gdzie powinnam się znaleźć. Dobry Panie, proszę, błogosław mi na kolejne dni. Obdarz mnie hartem ducha, wytrwałością i mądrością. Pozwól, bym umiała dostrzec znaki od Ciebie, by wiara była moją najlepszą ochroną przed całym złem świata. Błagam, pozwól mi na zawsze czuć Twoją obecność. Ona jest moim najlepszym wsparciem. Zawsze dodaje mi otuchy. Boże, moje serce pełne jest wdzięczności. Nic, co się stanie, nie może jej zniszczyć. Do końca mych dni pragnę Cię wielbić, zawsze się radować, bo żaden z mych problemów nie jest większy od Ciebie. Proszę, bądź przy mnie na każdy czas. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!